Ja wiem, że nie ma dużo materiałów teraz, w których mówię, oprowadzam, gadam i ogólnie tego, ale jestem padnięty. Nagrywałem dla was rymki, więc ten pierwszy dzień dzisiaj jest taki stricte oglądowy, więc przybitki śmiało, a, a jutrzejszy dzień będzie lepszy. Tak oto zakończył się pierwszy dzień mojego, mojego rodzinnego wyjazdu do Turcji. O, tu jesteście. Eee, filmy będą publikowane. I te filmy będą publikowane tak naprawdę w sposób e, parodniowy. No. Myślę, że w jednym tygodniu się zmieścimy. Publikacje będą nieregularne. A to, co na pewno będzie, to to podsumowanie tak naprawdę całego tego wyjazdu. No. Teraz będzie ciemnica. Ja nagrywam oczywiście telefonem. Ultra, no powoli. No słuchajcie, dzisiejszy dzień tak naprawdę był bardzo, bardzo długi. Ja zacząłem go od szóstej zeszłego dnia. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Tak, dokładnie. Ja go zacząłem dwudziestego i dopiero teraz godzina dwudziesta pierwsza dobija.
Gdzieś się zbliżam do, do spania. Ja wiem, do Turcji pojechał, miałby się bawić czy coś, a nie mam siły. Ja dwudziestego zacząłem dzień. E, teraz się kończę. Ja e, no ponad dwadzieścia cztery godziny nie śpię. E, jutro będzie lepszy, lepszy, fajniejszy, e, bardziej dynamiczny. W tym czasie będą publikowane jakieś zdjęcia na Instagramie. Więc ten, kto obserwował, to miał wcześniej kontencik jakiś, fotki, nie fotki. E, co dalej? Shorty, wiadomo. No to teraz jest w trendzie. Niestety. I... I co? I co? No i tak jakoś powolutku będziemy... Będziemy relacjonować ten piękny wyjaździk turecki. O, dobra. Także słuchajcie, ja dotarłem do pokoju. Dziękuję za oglądanie tego krótkiego, początkowego tak naprawdę wejścia w, w tą serię teraz filmów, paru, nie wiem ile ich wyjdzie tak naprawdę. Mam nadzieję, że wyjdą chociaż trzy. Jeden będzie z wyjazdu takiego ogólnego, drugi będzie z, z miejsc, gdzie będziemy się tam pojawiać. No co, na razie to tyle, trzymajcie się i, i w sumie jakie, jakie trzymajcie się, pojedzie zaraz tutaj pięknie to się przyciemni, jakaś muzyczka będzie cichsza i otworzę kolejną scenę kogucikiem i ręką. Może będę pamiętał. Także dzień pierwszy, koniec. Siema, drugi dzień zaczynamy dzisiaj z przytupem i lecimy nad wodę. O, to ja mogę tak nagrywać jeszcze? A teraz dopiero zorientowałem, patrzę. Mogę sobie te, nie, nagrać sobie z przodu, nie? I nie muszę wyłączać filmu, tylko mogę zrobić się od razu jest na drugą tą kamerę. <laughs> Sztos. No dobra. E, a bo tak właśnie miałem, miałem zacząć z od ręki, więc niech tak będzie. Dobra, jedziemy. BUM! I jedziemy. W ogóle patrzcie, beka, siora ma dwa lewe kropki.
Ogólnie to tak, no mieliśmy sobie stać na jakieś śniadanie czy coś, ale śniadanie jest o której? Nie ma frytek. Mieliśmy, ale tak, mieliśmy iść na śniadanie, okazuje się, śniadanie do dziesiątej trzydzieści, wstaliśmy o jedenastej, e, <laughs> więc śmiesznie. I myśleliśmy, że coś teraz zjemy sobie w open barze, ale niestety, niestety pod tym względem trochę ciężko. No nic, to trzeba młoda uzupełnić w takim razie płyny, no. Z rana. Trzeba uzupełnić płyny z rana za to.
Nie usiądziemy.
Usiądziemy? Może usiądziemy, poszukajmy. Ej, młoda. Bo ja tam widzę taki pewien obiekt latający, nie?
I ja na to nie pójdę.
No chodź. No chodź. To będzie fajnie. <laughs> No chodź.
Ja mam lęk wysokości.
Ja też. <laughs> Dlatego będzie fajnie. Cześć. Ogólnie wam powiem, że nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale zabawa tu jest dobra, nie? Muza i tak dalej.
Bo po dziesięciu dniach będziesz miał tego dosyć.
No wiesz co, mi taki klimat jeszcze... Jak, jak inaczej, jak tu się dałem dzisiaj poprosić o swoją muzykę, to tu poleci banger jakiś. A ten, a możemy jeszcze zrobić wiochę. Żeby trochę pola latało, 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 latało. W Mercedesie, a nie Fiacie.
Teraz jakiś blisko sobie
No nic, zmiana szybka planów.
Ja ci pokażę.
Tak, no właśnie. To wszystko mam plan. Jakby oni, oni, oni już wiedzą, oni już, okej, to trzymaj. Oni już, oni już wiedzą, słuchaj, że nie spałem, wczoraj nie spałem, długo.
Nie no, właśnie wczoraj poszedłem spać o dwudziestej pierwszej.
No ale w sensie, no, znaczy chodzi mi o to, że wiesz, że e, nie spałem te ponad dwadzieścia cztery godziny i zbliżało się to, kurde, powoli do czterdziestu ośmiu. I że wczorajszy dzień był taki no stricte tylko przebitkowy. Dzisiaj muszę się trochę bardziej przed kamerą wykazać, pogadać, powygłupiać. A ty masz mnie zmusić do jednej rzeczy.
Idź do fryzjera.
A ja ją coś jak wrócę, no.
Nie, tutaj dawaj.
Tutaj? Obstrzyk mnie turecki fryzjer bez jednej ręki. Zobacz jak. Wideo poradnik. Ale nie, tak serio. <laughs> Tak znalazł na sposób na cięcie. Ale nie, bardziej chodzi o to, że <clears throat> musisz mnie zmusić do tego, żebym skoczył na nagranie do wody. Ja się boję skakać do wody. Zwłaszcza, zwłaszcza, zwłaszcza jak wiem, że jest y, płytka woda. W sensie jest, wody jest mniej niż mój wzrost.
Ziom, nawet ja skoczyłam.
No ale wiesz, co mi chodzi. Ja się boję, że nie wiem, skoczę nie tak jak trzeba, nogi połamię i będę miał problem.
Powiem wam, piękne miejsce. Naprawdę. Biłem się trochę z myślami, czy by ten, czy by w ogóle tutaj jechać. I dalej mam wrażenie, że źle zrobiłem. Jeśli można było przeinwestować tą kasę. Ale, ale inwestycje to jedno, a przeżycie to drugie. Więc mam nadzieję, że przeżyjecie razem tą Turcję ze mną <laughs> i wrócę w całości, niezjarany. Bo niestety, ale dwa lata temu jak byłem na wyjeździe w hotelu Kirbik akurat, to no tam mnie słońce tak dobrze zjadło, że, <laughs> że z dwa dni miałem wyjęte z życia, nie? A powiem wam jedną rzecz jeszcze. Zrobiłem jeden błąd przy nagrywaniu takich filmów. Nie wziąłem żadnego gimbala. Wszystko nagrywam z ręki. Więc ta jakość będzie taka latająca, że tak powiem. Będzie pewnie mogło bardzo ładnie moją rączkę widać. Ale to może być też jakieś fajne, fajne urozmaicenie. Więc, więc co no, trzymajcie kciuki, miłego oglądania i lecimy, lecimy dalej. Piękne przyszło, co to? Twoja kawusia?
Tak, ja tak króciutko, jakaś
Smacznej kawusi na tarasie, w jacuzzi. <laughs> Oh, oglądajcie, a ja odpoczywam i nagrywam. I pewnie się jeszcze nie raz do was tak odezwę, yy, że tak powiem, z bomby, nie?
Z bomby nie z bomby. W planach tego dnia był jeszcze obiadek oczywiście i ogarnięcie jakichś wycieczek.
Dobra, słuchajcie, właśnie się spotykaliśmy na, na e, wycieczkach, co będziemy organizować. I nie wiem w sumie jak to będzie. Może być ciężko. Ale, ale ogarniam. Kontencik dla was dodatkowy. Dobra, e, wycieczki porezerwowane. Mniej więcej już wiadomo co, gdzie, z czym, jak i do czego, więc tak naprawdę jedyne co zostało teraz to, to pokazać wam w sumie co będzie się działo. No, no chyba tak, no bo wszystko, wszystko inne jest, jest już po, po, porobione. Więc przed nami tak, będziemy mieli do obejrzenia, będziecie wy mieli do obejrzenia, ja do przeżycia wycieczkę jeepową, to myślę, że będzie ciekawe. I, i Grecję. Więc tak, więc przed nami parę, parę fajnych, ciekawych wyjazdów, więc obserwujcie, śledźcie, a ja poprzebijam jeszcze troszeczkę tego terenu, który tutaj dookoła jest dość ciekawy, bym powiedział. Choć taki wam jeszcze dodam z drugiej strony, o, w sumie ciemno tu, yy, że hotelik mały. Mały. No ale nie mam co wybrzydzać, jestem, można powiedzieć, zaproszony. Można sobie tak powiedzieć.
Na razie to tyle, a wy śledźcie, obserwujcie, by was kolejne filmy z wyjazdu do Turcji nie ominęły. Na razie i cześć.